Cześć, mam na imię Lilia, witam na moim kanale w odcinku polsko-ukraińskich ciekawostek. Kontynuuję dzielić się swoimi wrażeniami od Polski i e, próbować zaskoczyć Was informacją ciekawą odnośnie Ukrainy. Jesteście ciekawi? No to zapraszam do oglądania, ale zanim przejdę do poszczególnych faktów, chciałabym polecić Wam kanał BezNurtu. Alan jest migrantem, który wyjechał z Polski do Wielkiej Brytanii i na swoim kanale pokazuje codzienne życie, opowiada różne ciekawostki e, o Wielkiej Brytanii. Też w planach ma nagrywać podróże, ale teraz ze względu na pandemię trochę wstrzymał nagrywania takich filmików, ale jeżeli jesteście ciekawi takich turystycznych vlogów, to możecie śmiało subskrybować go kanał. W jednych ze swoich filmów obiecam nagrać odnośnie włoskiej mafii. Ja na przykład jestem bardzo ciekawa. Też w planach u niego jest pojechać do Rosji, także jeśli lubicie właśnie filmy z krajów takich postradzieckich, jak ja mówię, to na pewno musicie zasubskrybować kanał BezNurtu. I jeszcze mam taką prośbę od siebie, jeśli będziecie na kanale Alana, to bardzo proszę zostawcie mu komentarz z pozdrowieniami z kanału Lilii Kyrylenko. Za ciekawostkami o Wielkiej Brytanii zapraszam na kanał BezNurtu, no a ja kontynuuję opowiadać ciekawostki o Polsce i o Ukrainie. Ten filmik nagrywam na koniec lutego, za niedługo będzie ósmego marca, a to znaczy, że będzie Dzień Wszystkich Kobiet, <laughs> jak Wszystkich Świętych <laughs> zabrzmiało. Dzień Kobiet, Światowy Dzień Kobiet. Tym świętem będzie związana pierwsza ciekawostka. Zaskoczyło mnie to, że w Polsce nie ma dnia wolnego w Dzień Kobiet. Bo na Ukrainie, tak samo jak w Rosji, nie wiem, chyba w Białorusi też tak jest, że ósmego marca wszyscy mają wolne. I kobiety, i mężczyźni. Czyli to takie bardzo ważne święto dla, dla naszych krajów. I tak naprawdę żyjąc już pięć lat w Polsce, to ja nie do końca rozumiem, po co robić w ten dzień naprawdę wolny. Podobnie sytuacja wygląda z dziewiątego maja. dziewiątego maja to dzień e, zwycięstwa i chyba w Polsce w ogóle nie obchodzą tego święta, bo to święto związane z e, zwycięstwem w drugiej wojnie światowej. Tak naprawdę nie jestem silna w historii i nie będę tu dużo wypowiadać się, tylko że powiem, że u nas obchodzą te święto, a w I byłam trochę zaskoczona, że w ogóle nie ma tu takiego święta, ale teraz e, tak naprawdę rozumiem, że Nawet świętem to trudno nazywać, ja bym lepiej powiedziała, że to musi być dzień pamięci. Ludzie świętują to, można powiedzieć, tak, to już zrobiło się takim naprawdę świętem, chociaż to nie musi tak wyglądać, bo to jest dzień pamięci, to jest tragedia w ogóle. I chociaż z jednej strony to jest dzień zwycięstwa, że skończyła się wojna, ale jednak ona musi mieć w sobie więcej mm, nie tak radośnych emocji, jak takiego żalu i takich, takich wspomnień o tej tragedii. Ale faktem zostaje się to, że trochę zdziwiłam się, że w ogóle w Polsce nie obchodzą tego święta i że no jakby nie obchodzą święta i oczywiście nie ma dnia wolnego. I jeszcze odnośnie dni wolnych, mi się wydaje, że w ogóle w Ukrainie bardzo dużo tych dni wolnych, pomimo tego, że są te ósmego marca, dziewiątego maja. Oprócz tego teraz wprowadzili tak, że Wigilię obchodzimy i katolicką, i prawosławną, czyli mamy <laughs> dwie te Wigilie. I to jest trochę też jakoś dziwnie. No czyli jeżeli już na to poszło, to <laughs> chyba i wszystkie muzułmańskie święta musimy teraz już obchodzić, robić dni wolne. I jeszcze w Ukrainie jest coś takiego, jeżeli święto przypada na przykład na weekend, na przykład ósmego marca może być i w środę, i może być w niedzielę. I jeżeli na przykład przypada na niedzielę ósmego marca, to ten dzień wolny przenosi się na kolejny dzień pracy. Czyli w Polsce jest tak, że jeżeli święto przypada na niedzielę, to nikt nie przenosi tego święta na inny dzień, czyli nie, do, nie daje dodatkowego dnia wolnego. A w Ukrainie jest, jeżeli ósme na przykład, jakby było ósme w niedzielę, bo ja nie wiem, który dzień będzie ósmego marca w tym roku, to um, przenosi się na kolejny dzień, czyli w poniedziałek ludzie dostają jeszcze wolne. Oczywiście fajnie mieć dużo dni wolnych od pracy, ale z jednej strony trzeba też i zarabiać pieniądze. <laughs> I ja uważam, że jeśli to zbyt, to już jest niezdrowo. Propos godziny pracy chyba już opowiadałam w jednych ze swoich e, wcześniejszych filmików o ciekawostkach. Właśnie chcę przypomnieć, że już mam nagrane kilka, nie wiem, ten odcinek chyba będzie jedenasty czy dziesiąty e, ciekawostek polsko-ukraińskich i jeżeli ciekawi jesteście tego tematu, to też zapraszam do oglądania e, listy filmów polsko-ukraińskich ciekawostek, też zostawiam Wam w podpowiedziach tą listę. I chyba już opowiadałam o tym, że zaskoczyło mnie to, że Polacy bardzo dużo pracują, potrafią pracować czasami po dwanaście godzin dziennie, w niektórych pracach czternaście godzin dziennie. I właśnie Ukraińcy przyjeżdżając tu do Polski też pracują bardzo tak ponadnormowo. Mi jeszcze zaskoczyło w Polsce i mi to bardzo podoba się, że kiedy szukasz pracy, to piszą w ogłoszeniach na przykład ile, ile będą płacić um, za godzinę pracy. Wtedy inaczej zaczynasz patrzeć w ogóle na swoją pracę, na ilość godzin, jakie przepracujesz w Ukrainie. Jeszcze nie ma jak, czegoś takiego. No czyli może teraz już e, I zaczyna coś takie być, ale w ogóle wcześniej, jeszcze pięć lat temu, kiedy wyjeżdżałam, to wszyscy raczej patrzyli na w ogóle ile dostanę na koniec miesiąca na rękę. Nikt nie patrzył na to, ile godzin przepracowane jest. W Polsce mi się wydaje, każdy zna, ile zarabia netto albo brutto na godzinę. W Ukrainie, jeżeli zapytasz przeciętnego Ukraińca, ile on dostaje za godzinę, jaką wypłatę, to raczej powie, że on nie wie. Takim ciekawym zaskoczeniem dla mnie było wasze, ja nawet nie wiem, jak to się nazywa, to nie są wyklinania, to takie chyba wołacze, czy wykrzyki takie, o Matko Bosko, o Jezu, Jezu. Dla mnie było ciekawe, że w codziennym życiu używacie takich religijnych, religijnego słownictwa w odniesieniu do takich pobytowych sytuacji. Chociaż jeżeli pomyśleć, to też Ukraińcy często używają o Boże, o Boże. <laughs> O, Mater Gospodnia też mogą powiedzieć, ale mi się wydaje, że w Polsce to bardziej tak rozpowszechniono i właśnie te Jezu, <laughs> Jezu to tak bardzo ciekawie dla mnie brzmiało. To nie znaczy, i właśnie chciałam powiedzieć, że ja w ostatnim filmie chyba opowiadałam, że coś mnie tam zaskoczyło, że coś dla mnie ciekawe i ludzie czemuś odbierają to jak coś negatywnego, czyli że jeżeli ja o tym opowiadam, że to mnie zaskoczyło, że to mnie zdziwiło, to znaczy mi to nie podoba się, to nie znaczy, że to jest źle. Ja nie daję temu oceny, po prostu to takie coś, czego raczej nie mamy w Ukrainie i co tak trochę to rzuca się mi w oczy, czyli ja nie daję temu oceny i, i jak w ogóle to można ocenić? No jest takie coś i jest, to nie jest źle, to nie jest dobre, po prostu to jest takie dla mnie taką ciekawostką i chciałam po prostu podzielić się swoją opinią, także jeżeli wam wydaje się, że ja oceniam to, że ja śmieję się z tego, ja z tego się nie śmieję, po prostu nie naśmiecham się na tym, po prostu dla mnie to jest ciekawe i trochę dziwne, ale nie w złym sensie. <laughs> Jeśli już zaczęliśmy mówić o religii, to też niedawno byłam bardzo zaskoczona z jednej takiej ciekawostki. Zaczęłam interesować się wideografią, no w ogóle i tak na co dzień <laughs> ciekawię się wideografią, nagrywam przecież te vlogi, te wideo. I pomyślałam, a co jeżeli założyć firmę i nagrywać na przykład jakieś odpłatnie, nagrywać takie małe filmiki, na przykład z wesela, no czyli zrobić z tego biznes. I zaczęłam zastanawiać się w ogóle co i jak potrzebno i jaka byłam zdziwiona, kiedy dowiedziałam się, że żeby nagrywać w kościele, trzeba by robić odpowiedni kurs w kościele. Nie wiem, czy wy kojarzycie, czy nie, bo mi się wydaje, że o tym wie takie małe grono ludzi, którzy zajmują się wideografią, Kamerzysty, nie, to znają e, tą ciekawostkę, a tak większość ludzi chyba o tym e, nie słyszało. I właśnie na tych kursach jest tak, że po prostu opowiadają ci, e, co możesz zrobić w kościele, czego nie wolno ci zrobić w kościele, e, kiedy wolno nagrywać, kiedy nie wolno, jak się zachowywać. No i oczywiście te kursy są odpłatne. No i ja tak przeczytałam o tym i już pomyślałam, że nie, nie, nie chcę. <laughs> Nie, nie chce mi się wyrabiać te kursy i jakoś tak pomyślałam, pomyślałam i odpadł u mnie ten pomysł. Ukraińców w Polsce bardzo dziwią balkony. <laughs> Myślicie, co tam może takiego dziwić? Dziwi Ukraińców to i Rosjanów, i Białorusów, i chyba te, którzy mieszkają w Mołdowii, też mają tak. Nasi ludzie patrzą na balkon jak na możliwość rozszerzyć swoją powierzchnię mieszkalną i właśnie dodają balkon do mieszkania. To nie zawsze wolno robić, ale ludzie tak robią, szklą całkiem balkon, znoszą tą ścianę albo okno, które się znajduje pomiędzy balkonem a mieszkaniem i właśnie tak zwiększają przestrzeń w mieszkaniu. Może znajdę zdjęcia, to wstawię, jak to wygląda. No i właśnie to nie zawsze legalnie, nie zawsze wolno takie coś robić. Czasami to da się zrobić, czasami nie da się. No i jeszcze oprócz tego w Polsce balkony są taką otwartą <laughs> powierzchnią, gdzie ludzie czasami tam trzymają rowery, ale raczej balkon po to, by na przykład kiedy fajna pogoda sobie wyjść, wypić kawy, oddychać świeżym powietrzem. W Ukrainie znów wracamy się do tego, że ludzie patrzą na ten balkon jak dodatkowa przestrzeń i zawalają po prostu te balkony różnymi, nie wiem, no czyli patrzą jak chyba to taka szafa i tam na tych balkonach zawsze tyle, wiecie, w domach jest poddaszek i wszystko, co ci niepotrzebne, to idzie tam na ten poddasie i po prostu tam leżą te rzeczy, które nikt nie używa. To właśnie tak w mieszkaniach na Ukrainie jest, że balkon to taka przestrzeń, gdzie ludzie znoszą wszystko, co jakby niepotrzebne nie obecnie. I mi się wydaje, że w Polsce raczej na balkon inaczej patrzą, raczej patrzą jak że to taras, jakieś lodzie, że po prostu przestrzeń dla odpoczynku dodatkowa, dla tego, żeby oddychać świeżym powietrzem, a akurat my, Ukraińcy, patrzymy na to jak dodatkową przestrzeń, którą można zawalić <laughs> różnymi rzeczami. Jeśli będziecie na Ukrainie, to zwróćcie uwagę, że w większości domów, właśnie nie wiem jak w tych nowych budownictwach, może w nowych budownictwach to już inaczej trochę wygląda, ale w tych starych na przykład wcześniej były balkony zwykle, a ludzie zrobili jakby takie szkło dali No czyli zobaczcie, i nawet e, możecie oglądać po prostu mój filmik Szok Kulturowy, gdzie nagrywałam o Ukrainie filmik i tam ja właśnie też nagrywałam w małym miasteczku i też nagrywałam te balkony, które jak tam właśnie możecie zobaczyć, jak oni wyglądają i możecie porównać, jak wyglądają domy nawet w starych budownictwach w Polsce i jak wyglądają domy w starych budownictwach w Ukrainie. Przerażająco, szokującym dla mnie okazała się informacja, że w Polsce wolno chodzić za darmo do muzeum, czyli jest możliwość wejścia darmowego w muzeum. I pierwsza możliwość, taka okazja, by za darmo zwiedzić muzeum, to jest Noc Muzeum. Przynajmniej w Krakowie takie coś jest i nam się udało z Olechem raz trafić do Wawelu. To przy tym, że w ogóle do Wawelu są drogie bilety, ale w Noc Muzeum można było wejść za darmo. Byliśmy w tych pokojach królewskich. A chociaż e, trzeba było długo stać w kolejce, ja pamiętam wtedy jeszcze tak bardzo padało, było już ciemno, bo to już był wieczór, kolejka długa była. Oprócz tego są dni wolnego wstępu w muzeum, na przykład nawet w ten sam Wawel e, jest możliwość, e, każdy tydzień jest jakiś dzień, na przykład to poniedziałek albo niedziela, w zależności od sezonu, że można też za darmo zwiedzić. I też z takiej okazji korzystałam się, kiedy po raz pierwszy przyjeżdżali tu do Polski e, moje rodzice i za darmo nam udało się zwiedzić Muzeum pod Rynkiem Głównym. Też za darmo zwiedziliśmy Muzeum Lotnictwa i w Wawelu też byliśmy, ale byliśmy nie w pokojach królewskich, a tam gdzie z, różna zbroja chyba. Czy istnieje coś takiego na Ukrainie? Tak, też istnieje, ale no ja nie wiem, mi się wydaje, że tam jest tak, że są dni, na przykład raz w roku, jakiś dzień, że można za darmo zwiedzić, ale nie dużo ludzi chyba o tym zna i w ogóle chcę powiedzieć, że w Ukrainie o wiele tańsze, taniej kosztuje zwiedzanie muzeum aniż w Polsce. Także jeżeli lubicie zwiedzać różne muzeum, to wycieczka na Ukrainę będzie Wam <laughs> bardzo tanie, bo tak na przykład jeżeli pojechać gdzieś w kraje Europy, to tam zwiedzanie muzeum naprawdę bardzo dużo kosztuje. Pracując przy kasie na stacji paliw zauważyłam jedną istotną rzecz, że Polacy bardzo często potrzebowali fakturę i na przykład nawet teraz przychodzisz do jakiegoś sklepu, na przykład do Obi, przychodzisz do sklepu budowlanego i na kasie u ciebie zawsze pytają fakturę czy paragon. Tak samo na stacji paliw zawsze u ciebie zapytają się fakturę czy paragon.
Na Ukrainie nie spotkasz takiego czegoś. Moim zdaniem to się wiąże z tym, że w Polsce bardziej rozwinięta przedsiębiorczość i tak naprawdę byłam zachwycona tym, że naprawdę tyle ludzi prowadzi swoją działalność. Mi się wydaje, że w Ukrainie tego brakuje, takiego przedsięwzięcia, takiej samodzielności ludzi. To właśnie najbardziej podnosi ekonomikę, kiedy ludzie sami zaczynają, tu, czyli to i jest ekonomika, kiedy ludzie tworzą dobra, wytwarzają dobra, tworzą miejsca pracy, płacą podatki. To taka jaskółka zdrowej ekonomiki moim zdaniem i bardzo byłam zachwycona z tego powodu i to, to co mnie zdziwiło też bardzo w Polsce, że tyle jest przedsiębiorców. Jeśli jesteście na moim kanale od dłuższego czasu, to wiecie, że jestem ciekawa tematu e-commerce, pisałam o tym swoją pracę licencjacką i um, na początku, jak przyjechałam tu do Polski, mi się wydawało, że ten internet, e-commerce w Polsce jakiś taki dziwny, niezrozumiały, ale okazało się, że te wrażenia pierwsze były mylące i w Polsce naprawdę bardzo dobrze rozwinięty e-commerce i teraz, kiedy na przykład Um, będąc tu w Polsce, chcę zrobić jakiś prezent na urodziny e, swoim bliskim i na przykład, żeby nie kupować tu, nie wysyłać, nie płacić za przesyłkę, ja po prostu szukam e, jakiegoś prezentu w sklepie internetowym w Ukrainie i żebyście tylko wiedzieli, jaki to jest problem, żeby znaleźć jakiś sklep, żeby kupić tam prezent i żeby na przykład e, móc opłacić to kartą. Nie w każdym <laughs> sklepie można opłacić kartą, co dla mnie po prostu jest nienormalne, bo to przecież e-commerce. Oprócz tego nie ma możliwości odgórnej zapłaty za dostawę, a ja przecież zamawiam prezent i mi się nie chce, żeby ten, który, kto dostaje prezent, jeszcze musiał płacić coś za dostawę, nawet te dziesięć złotych, no to przecież też jakoś, no nie fajnie, nie płacić za swój prezent. Oprócz tego w Ukrainie jest coś takie, co mnie strasznie denerwuje, że kiedy ty zamawiasz to do, przez internet, to do ciebie cały czas odzwaniają i ty nawet e, czasami w sklepach jest tak, że zaznaczasz, że e, proszę mi nie odzwaniać, ale oni jednak odzwaniają. Ja nie rozumiem, po co oni to robią, bo ty kiedy e, składasz zamówienie, ty wpisujesz wszystkie dane, ty masz e, gdzie napisać jakieś uwagi dodatkowe, e, zostawić komentarz, e, jest dane do przesyłki, ty już zapłaciłeś, ale jednak do ciebie dzwonią, żeby zapytać się, jesteśmy z takiego sklepu, czy pani poważnie złożyła to zamówienie? No czyli, no tak, złożyłam, zapłaciłam za to, ja już wszystko napisałam, nie chcę, żeby do mnie jeszcze dzwonili. I bardzo mi się podoba, że w Polsce czegoś takiego nie ma, bo moim zdaniem to jest na tyle głupie, Że i to jest bardzo rozpowszechnione. To nie jest, że jakiś jeden sklep sobie takie wymyślał, że większość, raczej ciężko znaleźć sklep, który by później ci nie odzwaniał po tym, jak złożysz zamówienie. Także uważam, że polski e-commerce bardzo jest rozwinięty, lepiej rozwinięty od ukraińskiego. I mi się wydaje, że jeżeli sprawdzić dane, to moje takie mm, e, założenia się sprawdzą. Jeszcze chyba w żadnym filmiku nie opowiadałam o polskim fast foodzie, ale to chyba musi być oddzielny filmik o tym nagrany. Chociaż nagrywałam filmik o, pols- no, o polskim jedzeniu, o dziwnym polskim jedzeniu i chyba tam nie opowiadałam o zapiekankach, bo w Ukrainie nie ma zapiekanek, <laughs> czyli są zapiekanki, ale zapiekanki to takie raczej e, tarty, nie? Takie jak w Polsce robią, że takie ciasto z, z jakimś nadzieniem, to się mówi zapiekanka, a w takiej postaci jak w Polsce, na przykład, że to taki fast food, że to taki bułka taka z szynką, z ketchupem, z serem, to raczej w Ukrainie takiego fast foodu nie znajdziesz. Jeśli odnośnie fast foodu, co mi zdziwiło, bardzo rzuciło się w oczy, to to, że na przykład jak kupujesz kebaba albo tortillę, że te porcje po prostu takie duże i że mają w sobie tyle mięsa. I właśnie jeśli chodzi o rozmiary tych tortil, to po prostu takie duże te tortille, ale oczywiście i kosztują odpowiednio, bo w Ukrainie kiedyś przynajmniej, ja pamiętam, kupowaliśmy e, taką tortillę za trzy złote, a tu taka tortilla koszt, no jak nie taka, kosztowała tu tortilla zwykle, po prostu taniej nie znajdziesz. Najtaniej znajdziesz jakąś taką małą, za... kiedyś można było znaleźć za trzynaście złotych czy za dziesięć złotych, teraz to już nie znajdziesz, czyli małe porcje, mało mięsa, ale odpowiednie ceny. W Polsce jakby wszystko odwrotnie, trochę drożej. No może to właśnie o to chodzi, że po prostu w Ukrainie ludziom by nie było stać aż na takie duże tortille z, z taką zawartością mięsa i za pomocą zmniejszenia ilości mięsa zmniejszają cenę. Mam nadzieję, że z tego filmiku dowiedzieliście się czegoś ciekawego, czegoś nowego, zaskakującego. <laughs> Jeśli tak, to bardzo proszę, dajcie znać, stawiając łapkę w górę. Też e, czekam na wasze komentarze, wszystkie czytam, wszystkie lajkuję. I również zapraszam do subskrypcji i nie zapomnijcie jeszcze, że można nacisnąć dzwoneczek, jeżeli nie chcecie przegapić mój kolejny odcinek polsko-ukraińskich ciekawostek albo jakiś inny filmik na temat Polski, Ukrainy, życia w Polsce, vlogów. Dziękuję, że oglądaliście ten filmik. Życzę wszystkiego najlepszego i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa!